Jak zaślepić rurę miedzianą z instalacji centralnego ogrzewania? No, mamy tu takie kikuty blisko ściany, więc można to zrobić obcinakiem mini, a można to zrobić tym debeściakiem. Co prawda on też ma ograniczenia, bo jeżeli rura jest bardzo blisko ściany, no to niestety też nie da sobie rady. I ostatecznie będzie trzeba ciąć kątówką. Tu zmieścił się całe szczęście na styk, więc robota będzie szybka. Co prawda zaślepiamy te króćce, ale jakoś tak przyzwyczaiłem się. Gratowanie bezwarunkowe. Skoro będziemy lutować, to niestety trzeba zedrzeć całą warstwę wierzchnią na rurze, a dokładnie całą tą część utlenioną. Możemy posmarować pastą. Pamiętajcie, aby rozprowadzić po całym obwodzie, to bardzo ważne, do procesu kapilarnego zasysania cyny. No gdzie mi z tymi kapami? Najpierw musisz to wyczyścić. Ciekawi mnie, czy to już jest ten moment filmu, gdzie wszyscy mówią, dlaczego tego nie zaprasowałeś? Wydaje mi się, że jedną zaprasowałbym, ale tą drugą nie da rady. Może tego nie widać na filmie, ale nie zmieściłbym tam szczęki. I właśnie dlatego lutowanie miedzi w dalszym ciągu będzie spełniało swoje zadanie. Zastanawialiście się, czy ten gaz jest rosyjski czy niemiecki? I ciekawe, do kiedy będzie nam wolno używać takiego właśnie gazu. No nic, póki można, to grzejemy. Jak zauważyliście, do tego typu prac używam takiego ekranu. Jest on bardzo pomocny przy bardzo bliskich odległościach od ściany. Wysoka temperatura odbija się od niego i nie ma szans popalić ściany. Choć jest to mocno niewygodne, to jednak bardzo dobry patent. No dobra, drugi króciec mamy już prawie zlutowany, więc wygląda na to, że lutowanie udało się. Pamiętajcie, aby nie chłodzić od razu tych króćców, tak aby cyna mogła swobodnie wystygnąć. Ważne jest, aby wyczyścić miejsce lutowania mokrą szmatką, a i czyścik nie zaszkodzi. Teraz tylko prysnąć sprayem i gotowe.